No widzicie, ledwo jeden filmik puściłam i już nagrywam następny. Ale to tak już na zaśkę tak zwaną. Wyobraźcie sobie, że byłam tak nakręcona, zawsze się tak nakręcam, jak jestem cholernie zdenerwowana. Wtedy wszystko wychodzi, wszystko mówię to, co myślę. Jestem spod znaku byka, więc po prostu <clears throat> takie komentarze, jakie ja skomentowałam, właśnie dotyczący tej pani, doprowadzają do tego, że działają na mnie jak płachta na byka. I dlatego dostała ripostę. W każdym bądź razie nie o to chodzi. Mam pięć minut dosłownie do nagrania tego filmiku, żebyście mogli posłuchać. Słuchajcie, nie chcę się wybielać, nie chcę się wybijać na TikToku, bo to nie jest mój cel. Ale bardzo mi zależy na tym, bo dostawałam kilka... Maluchy, cichutko bądźcie! Zaraz wam pokażę, o co chodzi. No, ale nie pokażę. Tak pokażę. O. Widzicie? O, widzicie? Widzicie? No i już spokój, tak? Spokój. E, są dwa wariaty. Małe amstawki. One się tak bawią. Ale to tak zawsze jest. Kto się czubi, ten się lubi. I już się uspokoiły. Zaraz dadzą sobie po buziaku i pójdą spać. Maluchy, uspokójcie się! Uspokójcie się, bo nagrywam. Już, do łóżka. W każdym bądź razie chodzi o to, że mm, dostawałam kilka pytań na temat mojej choroby, a dokładnie choroby nowotworowej, chemioterapii, jak ja to przechodziłam, ile to trwało. I mogłabym na ten temat zainteresowanym osobom odpowiadać w formie filmików, co by trafiło do większej ilości osób. Pytały się mnie, pytają się mnie na prywatnym koncie, na Messengerze młode dziewczynki, dziewczynki, kobiety, mężatki, dwudziesto, dwudziestoparoletnie, trzydziestoletnie, O różne porady, rady z życia wzięte, jak sobie radzić w życiu, jak radzić sobie z depresją, jak radzić sobie z dziećmi, jak radzić sobie z chorym systemem, który teraz mamy. Zresztą nigdy nie był normalny, zawsze był powalony, ale teraz już jest apogeum tego wszystkiego. Może przez tą y, chorobę <clears throat> tajną ściśle, nie wymienię jej nazwy, bo przecież wiemy, o co chodzi. Y, w każdym bądź razie, jeżeli, jeżeli chcecie y, cokolwiek z życia wzięte y, dowiedzieć się, proszę bardzo, jestem szczera i otwarta. Do bólu. Do bólu. Nie, i tak jak już w o poprzednim filmiku powiedziałam, natomiast nie dyskutuję z idiotami. Dla mnie tacy idioci nie mają nawet, nawet sekundy zainteresowania. Po prostu blokuję, kasuję i nie odpowiadam, bo ja nie będę swojego mózgu zaśmiecała kretynami, którzy chcą się dowartościować, bo w domu jeden z drugim siedzi w szafie albo pod pantoflem żony, a na innych potrafi się wyżywać. Oczywiście incognito, bo nawet swojego prawdziwego imienia i nazwiska nie poda, a już tym bardziej swojego wizerunku, bo sam chyba się jego codziennie rano, jak się budzi w lustrze i patrzy, to się sam go przeraża. W każdym bądź razie jestem mężatką od dwudziestu. Ilu już, misiu, jesteśmy? Mm, no będzie dwadzieścia pięć lat teraz. Ale ogólnie z mężem jestem już trzydzieści siedem. Więc udaje, wydaje mi się, że, że jesteśmy zgranym związkiem. I o, mój mąż właśnie y, wnuczki uspokaja.
Cicho, gamonie.
Więc jesteśmy chyba zgranym małżeństwem y, i y, mogę doradzić dziewczynom y, w czymkolwiek. Tylko błagam, nie płaczcie, nie lamentujcie. Życie jest y, tak krótkie. Y, otworzyło mi dopiero to oczy, kiedy zachorowałam i kiedy przekonałam się, że mam kilka miesięcy życia przed sobą. Doszłam do wniosku, że nie warto zajmować się pierdołami, nie warto zajmować się bzdurami, nie warto zajmować się idiotami. Warto natomiast zająć się sobą, bo mając pięćdziesiąt cztery lata, mam nadzieję, że nie wyglądam jeszcze cholera tak staro. Nie mam filtrów.
Tak, zębów nie mam tutaj. Nie mam dlatego, że przed chemią musiałam usunąć, bo wyobraźcie sobie, że leczenie kanałowe jest szkodliwe w trakcie na przykład podania przeszczepu komórek macierzystych. Więc wolałam wyprzedzić to, ten efekt i usunąć je wcześniej, żeby nie było problemu, jeżeli byłyby mi potrzebne komórki macierzyste, a nie czekać kolejne na przykład cztery miesiące, żeby usunąć zęby i dopiero wtedy robić przeszczep. Na razie nie stać mnie na żadną protezę, znaczy mam jedną tam w szafie, ale ja jej nie noszę, bo nie potrafię nawet w niej mówić. Zwykły badziew za tysiąc dwieście złotych. No ale trudno. Ja już się do tego przyzwyczaiłam. Nie wyrywam facetów, więc mi to nie jest potrzebne. Mąż się do tego przyzwyczaił. Zresztą on mi w zęby nie zagląda, bo nie jestem koniem, a on nie jest weterynarzem. E, gryźć mam czym, więc y, reszta zębów jest w porządku, spoko. E, swoja, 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 nie sztuczna. E, w szklaneczce nie zostawiam. E, w każdym bądź razie, w każdym bądź razie, jeżeli cokolwiek, kochani, chcecie na jakikolwiek ze mną temat porozmawiać, bez biadolenia, bez płacze, płaczu, bez lamentów, jak mi ciężko, ach Boże, jak mi ciężko, gówno jest ci ciężko, rusz dupę do, do, do przodu i zasuwaj, a nie tylko biadol i płacz. Bo ty jeszcze nie wiesz, co to znaczy biadolenie i nie wiesz, co to jest ciężko. Ciężko to jest, jak już masz krzyż przed sobą i masz jeszcze czternastoletnie dziecko ostatnie w domu, które, które trzeba wychować, a nie wiesz, czy przeżyjesz, bo masz tylko na przykład sześć miesięcy życia. Więc nie płaczcie. Macie pytania jakiekolwiek, zadawajcie. Jeżeli będę potrafiła odpowiedzieć na temat zdrowia, na temat życia, to odpowiem. Potraktujcie mnie jak taką mamę, której może nie macie już, bo właśnie odeszła za szybko, albo nie potrafiła z wami rozmawiać. Piszcie. Odpowiem. Szczerze. I bez ogródek. Na razie, tymczasem. Pa.
Nie popis.